W vanie trzeba dopłacić za dodatkowe fotele z tyłu?
To nie jest van, to jest crossover.
Swoje.
Crossover.
Ja. A ja jestem Claudia Schiffer.
Ty to robiłeś?
Po, po, po blacharsku?
Po blacharsku. Urwie, urwie jak nic.
Ale nie, na razie to do firmy, bo my tu jeszcze pod firmę jesteśmy. Jak, będzie, jak będziemy jechać, to damy tobie znak sygnał, to, to ten, to, to od razu pojedziemy tam, a ty, a ty będziesz jechał, kurde, tam, do, dojedziesz do nas.
Żebyś za lawetą jechał. Za lawetą.
Do, no, no. No tak zróbmy. Chyba że ten, to wtedy linkę jakąś byś wziął. No, a to automat to nie wiem jak, ale damy radę. Dzwoniłeś do mnie dzisiaj rano?
Dzwoniłem do ciebie dzisiaj rano, ale to się okazało być fałszywym alarmem.
No i po co? I nie po to, żeby powiedzieć dzień dobry, wstałem już, jadę do pracy.
Jak to nie? E, to, to też, no wstałem już i chciałem jechać do pracy.
No, ale, ale, ale,
Ale, ale, ale, no właśnie, jesteśmy przy samochodzie, który potrafi dostarczyć wrażeń. I naciskasz przycisk start, a samochód...
i co?
Yy!
Y,
Naciskam po raz kolejny przycisk start, a samochód... Yy!
zatwardzenie.
Tak brzmiał właśnie. Potem zapaliło się mnóstwo kontrolek.
A, a już wiem, zostawiłeś samochód na światłach i teraz o, no, akumulator się rozładował.
Wiesz co, twoja, twoja teoria hmm, brzmi wiarygodnie, gdyby nie to, że y, po jakichś piętnastu minutach, jak już stwierdziłem, że trzeba zadzwonić po lawetę, to postanowiłem podjąć kolejną próbę i wiesz co?
No, tak.
Zapalił jak gdyby nigdy nic.
A od...
Renault T C E, proszę pana, jeden sześć, pojemność.
jeden sześć, to ze dwieście koni będzie miało.
No tam ze dwieście koni, uturbione, bardzo dobra klimatyzacja.
O, bardzo dobra klimatyzacja. Tania, tania, R jeden dwa trzy cztery Y, tysiąc dwieście trzydzieści cztery złote za wymianę.
Tak, oba, tysiąc, ty, tysiąc, o, cenę podali od razu.
Cenę od razu podają.
<laughs> Tak.
Ale tak się śmiejemy, się śmiejemy. To jest ten taki czynnik, który...
Jak rypniecie w coś i się auto zapali, to już nie będziecie mieli innych problemów w życiu, bo, bo nie będziecie mieli życia. Dobra, ale podobno to się nie zdarza.
Takie piękne tutaj szczególiki, no. W normalnych światach by takiego nie zrobili.
Kiedyś jeździliśmy takim Peugeotem, pamiętasz takiego Peugeota pięćset osiem E R X H z LEDami, jak to kolorowo świeciło, to ten nie świeci aż tak kolorowo.
Pewnie, że pamiętam.
Tutaj to światło jest normalniejsze, da się z tymi LEDami żyć, da się wytrzymać. Nie jest to tak dobry L E D jak, jak w co po niektórych niemieckich autach teraz.
No, walnij.
Za-, zapraszam.
O, znaczek jest na kole.
Zapraszam. Patrz, gdybym taki samochód oglądał używany, a bym powiedział, o panie, kto to panu tak spie...
Bity. Proszę, mam pytanie, czy z drugiej strony jest tak samo?
Jest.
To tak miało być.
A może on tak równomiernie w tyłek dostał?
Nie, tak miało być.
To, panie, kto panu to tak
Tak miało być.
źle zrobił?
A może jak tutaj patrz. O kurde, nie da rady.
Nie. Czekaj, czekaj, poczekaj, bo jak, jak ty to robiłeś?
Po, po, po blacharsku?
Po blacharsku. Urwie, urwie jak nic.
Ale on w ogóle nie chce pracować na zawiasach. Sztywne zawiasy, ale się nie opuszcza.
Ha! No dobrze. Podejdźmy wobec tego z drugiej strony.
Tak?
Yy, nie, tu jest mniej.
Nie.
Tu jest, tu, tu są tylko tam trzy milimetry tego przy... A nie, tu, tu może się uda.
Nie.
Też się nie... Czyli tak musi być. Kiedyś Espace był vanem, a teraz jest crossoverem. To jest zupełnie co innego. Nowa jakość. On tak mam...
Masz napęd na cztery koła?
<laughs> Ale mam za to cztery koła kierowane, proszę pana. Jest system four control.
A, czyli raz w lewo, raz w prawo i w zależności od tego, jak szybko jedziesz, to się odwrotnie kręcą albo tą samą, tak?
Jakbyś, jakbyś nim jechał. Four control.
Jakby dali z tyłu, to ludzie myśleliby, że ma napęd na cztery koła. Niezła ściema.
Bo on ma też prześwit. On ma też taki, prze...
Podwyższony, duże koła.
on ma bodajże szesnaście centymetrów prześwitu. To tyle, co takie badziewne suwy jakieś tam pseudoterenowe.
No dobrze, no, no dobrze, no z zewnątrz no, wygląda ładnie, no nie powiem, że nie jest brzydki.
Zaproszę cię do środka.
Ale tak...
O!
Tadam!
Serwomechanizmy. Ha!
O, zagłówki się nawet wsuwają.
Widzi pan, jakie to jest...
Kurde, jakie to sprytne.
Ile tu zabawek jest w tym pojeździe.
Dobrze, a teraz bym chciał
A właśnie, bo to jest w ogóle pojazd... No i co? I w drugą...
No teraz bym chciał postawić. I co? Nie ma.
No i w drugą stronę to, to, to nie idzie.
O, jest.
Właśnie. Jest subwoofer do bulbulatora.
Łoboza. Oboze.
A właśnie, mamy, mamy wersję siedmioosobową.
O. Co to jest?
To jest, proszę pana, klimatyzacja. Jest koło?
Jest. Takie do roweru.
No ale zawsze jakieś.
Jest, ale jest. Czekaj, ja tutaj półeczkę chcę zasunąć.
Ty! Myślałem, że chcesz trzeci rząd siedzeń.
Znaczy, nie, nie chcę. Na pewno jest tam ciasno, nawet nie będę sprawdzać.
Już teraz rozumiem, o co ci chodziło z tymi zagłówkami dziwnymi. Jakie one są wystylizowane.
O kurde! Czekaj, bo tu nie można siedzieć.
No nie można, nie można. Tak, zagłówek wchodzi. O!
Uuu.
Oświetlenie ambientowe. Na co tak patrzysz?
Na te niebieskie diody.
<laughs> Zahipnotyzowały cię.
Nie wiem, co artysta miał na myśli.
Ale one nie muszą być niebieskie. Za chwilę zmienimy podświetlenie.
Tu praktyczne rzeczy są.
No.
Gniazdo dwanaście wolt i dwa razy U S B do ładowania telefonu.
U S B.
I jeszcze o, schowek na ładowarkę.
O, i schowek na telefony. No bardzo pięknie.
No proszę bardzo.
Tylko kurczę, strasznie, wiesz co, mnóstwo miejsca na nogi, natomiast na głowę to ja tu z tyłu nie mam w ogóle miejsca.
O, zobacz, wyświetlacz w telefonie, wyświetlacz w samochodzie, no.
Taki telefon. No ale panie, to jest telefon z wykopalisk. No właśnie. osiem i siedem dziesiątych cala, tablet.
Dużo. Ja lubię tablety w samochodzie.
Dużo. No, ja nie.
A ja tak.
Ale przynajmniej sterowanie klimy
A to jest od klimy, a nie od radia?
to jest od klimy, proszę pana.
Ja myślałem, że to się głośniej albo ciszej robi.
Nie, nie, od radia masz jak... W...
O!
Dokładnie ten sam element, pamiętasz? We wszystkich Daciach to masz.
O, Dacia. Tak, tak, no dobrze.
We wszystkich Clio.
Widocznie dużo mają w magazynie.
Dużo.
O, tu mają jakieś przyciski, których nie używają.
Od dwudziestu lat.
Czyli coś można jeszcze dokupić.
Dobra. Czy y, próbujemy go uruchomić? Uwaga. Emocjonujący moment.
Próbujemy. Ale mieliśmy drzwi otwarte, to może...
Nie, no poszedł jak zły.
O nie no.
Tu jest wszystko sterowane by wire, proszę pana. By wire.
Po, po przewodach?
Tak, po przewodach. To nie ma bez to, to, to się nie łączy przecież nigdzie z, ze skrzynią, żadnymi linkami i tak dalej.
Dobrze. Dobrze.
No i
Będziemy parkować.
no właśnie, bo samochód jest pełen różnych systemów.
Proszę bardzo, zrobię drive'a. Nie, teraz zrobię drive'a. I tutaj mam przycisk, o proszę bardzo. I wybiorę, o, prostopadle.
No.
Włączam kierunkowskaz i jadę sobie elegancko, grzecznie do przodu. Teraz mi się kierunkowskaz wyłączy i się... Tutaj samochód powinien znaleźć miejsce. Jedź do przodu, nie ma miejsca. To jadę dalej.
Ty, ale poczekaj, to, to było tyłem chyba, czy przodem.
No tyłem, no.
No tyłem.
No i szuka miejsca, no przecież, no.
Ale minęliśmy już piętnaście miejsc.
No ale ja cały czas szukam, no to jedź do przodu, no.
Ale tam wszędzie były miejsca. Rozejrzyj się na wszystkie strony.
No rozglądam się, no i każe mi jedź do przodu, no. Dobrze, to się zawrócimy, spróbuję, zrobię jeszcze jedno podejście. Podejmujemy próbę numer dwa. Proszę bardzo, jedziemy powoli. O, włączamy kierunkowskaz. O, stop.
Zatrzymaj się!
Włącz wsteczny bieg, to potrafię zrobić. Jest.
O.
Sukces.
Jedź do tyłu.
O, się boję, przepraszam. Ale tu nie ma miejsca.
Czekaj, czekaj. Jedź do tyłu.
No jadę, no.
<laughs> No jedź. Twardy bądź.
Kurde.
To jest crossover. On da radę. <laughs> No jedź do tyłu. No przecież ci każę. Ja, ja czytam instrukcję. Jedź do tyłu.
Ale kurde, tam trawa jest.
<laughs> I krawężnik.
Tam jest jakieś miejsce?
Ale wstrzymałeś manewr. Tam jest klomp. Dobrze. No. I teraz już wiemy, po co temu autu podwyższony prześwit. Ten podwyższony... <laughs> Zatrzymaj się.
Stop.
O. Włącz bieg do jazdy.
Włącz bieg do przodu.
Jedź do przodu.
No.
Zatrzymaj się.
Jak to wygląda z zewnątrz?
Alan, teraz już wiemy, po co mu podwyższony prześwit. E, teraz do przodu.
Ale tam Krzysiu na nas czeka.
<laughs> Raz do przodu.
Ale to przecież byłem przed chwilą w tej pozycji.
Ale może gorzej.
Dobra, ja już wiem, co ja zrobię. O. Zaparkowane.
Zasadniczo tak, no. A.
A jak się ten samochód miał tu zmieścić, Piotrek?
Nie.
<laughs> e, czekaj. Są trójkątne... A, lewarek. Kształt lewarka.
Więc na pocieszenie dodam, że ten samochód jest wyposażony w różne systemy automatycznego hamowania i tak dalej. Więc on w czasie jazdy też potrafi.
Czekaj.
Uważaj, uważaj, bo coś jedzie.
Czekaj, bo ja tutaj drive'a chcę włączyć. O. Zasadniczo wybrał miejsce parkingowe. To trzeba mu przyznać. Co prawda w dziwnym kształcie i mimo, że tam jak jechaliśmy w tamtą stronę, to na pewno widzieliście albo i nie. Tutaj to było jedno miejsce. Tutaj było szeroko. No ładnie, no wysoko siedzę. Jak
No, w crossoverze. Wiem, że bardzo lubisz, wiem, że bardzo lubisz bulbulatory.
wszystko tam widzę. Bulbulatory bardzo lubię.
Bulbulator, proszę pana, chwileczkę.
Jest V sześć?
Eee, sport, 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 sport.
Ale to co to? I co to zrobi wtedy?
O, czerwone zegary.
O, czerwone zegary mi się zrobiły. I co?
No i teraz już masz bulbulator. Przygazuj.
O ku, nie, no sportowy samochód.
O, jest od razu bulbulator.
Teraz, teraz to jest, teraz to jest, siedzę w innym samochodzie.
No, może jednak chcesz ekologicznie, zobacz. Jak ja, ale jak zmienimy na ekologicznie, to się kolorki zmienią.
Nie, w życiu.
Zobacz.
Na zielono, tak, tak, drzewa, drzewa rosną, tak.
O, zielono. No i teraz rat, rat, ratujemy, proszę pana, świat.
I start stop mi się, a nie, nie wyłączył się. Kogo?
Cały świat ratujemy.
Od, przed czym, przed kim?
Możemy też komfortowo i wtedy na niebiesko
A, czyli możemy sobie ustawić kolory do różnego trybu jazdy.
do nastroju. No tutaj jakiś taki kolor.
Żeby nie czytać, tutaj patrzymy, o, zielone.
Tak. I no, zielone!
Jedziemy, je, o, zielone.
Przecież mówię, że zielone. No.
No proszę, samochód tak absorbuje, że stoimy na światłach, no.
<laughs>
Zielone się świeci, ale nikt nie trąbi. Patrzą, co to jest w ogóle tam z tyłu.
No to piękne auto.
Nie ma napisane Espace, tylko inicjale.
Initiale Paris.
O, no i mamy cztery koła skrętne.
No.
Ale skręca. A tu patowa sytuacja, trzeba było się nie pchać. A to nie jest, to nie jest komfortowy samochód, no.
No i co? Idzie ten komfort? No właśnie, on się buja, wydaje się miękki.
O, tu będzie komfort.
Eee, nie, to jest taki dosyć długi garb. Te, te krótsze są...
Tak?
No to on jest ok.
O, ale tak.
Nie, no właśnie tak. Problem jest taki, jak, jak jest króciutki garb, to te wielkie kółka, jak zeskakują z niego, wali.
Znaczy wiesz, wszystko zależy od prędkości.
Eee, nie, na króciutkich garba właśnie nie zależy od prędkości. Nie, te, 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 te pokonuję jak cię mogę. O, no powiedzmy. Wyciągnąłem cennik i teraz tak. W podstawie sto pięćdziesiąt pięć dziewięćset.
Myślisz, że zahamuje sam?
Nie próbowałbym.
<laughs> Już tam migało na pomarańczowo.
A.
Czekaj.
No więc tak, sto pięćdziesiąt pięć dziewięćset, ale tu mówił
Czemu ona wszystkie przyciski tak porozrzucane bez sensu? Teraz tempomat to będzie to.
jeden z tych, tak.
Nie, to jest ogranicznik.
No to ten drugi. O.
A to jest tryb adaptacyjny. O, piękne. Jak włączyłem to usuwanie zapachów, to śmierdzi z klimę.
Bo to tłumi zapach. No więc tak, sto pięćdziesiąt pięć dziewięćset za wersję T C E dwieście. Do tego trzeba doliczyć...
Błąd prędkości. No jaki to?
No za wolno jedziesz, no za wolno jedziesz.
No ale co za wolno? W Skodzie mogę od trzydziestu na godzinę ustawić, ale ten...
To nie jest Skoda, to jest ekskluzywny pojazd.
O, jest. Tryb adaptacyjny.
O.
O. sześćdziesiąt.
Więc do tych stu pięćdziesięciu,
Czekaj, bo ja tu tryb adaptacyjny... No co to jest, kurde, no? Nie hamuje. Tylko wyłączony i już. To co to za adaptacyjny?
sto pięćdziesiąt pięć dziewięćset plus trzy dwieście za lakier, plus cztery za yy, to to, plus kolejne cztery za dwa dodatkowe fotele z tyłu, yy, D V D wbudowane w zagłówki, to tutaj nie ma.
Z, jest, jeszcze raz. W vanie trzeba dopłacić za dodatkowe fotele z tyłu?
To nie jest van, to jest crossover.
Swe...
Crossover.
Ja. A ja jestem Claudia Schiffer.
<laughs> Ja nie wyglądasz.
No, <laughs> no właśnie, no.
Yy, yy, a powiedz, powiedz mi do...
Louis de Funès Max.
<laughs>
Myślałem, że przynajmniej Fantomas, kurde.
A, za młodu, za młodu.
Wolę Fantomasa, no.
E, Jak ci się podoba ta siedmiobiegowa skrzynia?
Mam być szczery? Nie podoba mi się.
Mhm.
Widziałeś, jak próbowałem wyjechać tym samochodem z parkingu, tak.
No więc właśnie ona jest tak dziwnie skonfigurowana.
Tutaj, ta, tutaj, to...
Ja to tam sterowanie to jest pikuś, a jak ci się podoba to, jak ona działa?
Okej, bo wsteczny włączyłem.
No.
No działa tak przypadkowo, no. Rusza dziwnie.
Czasami szarpie, czasami nie szarpie.
Gubi się między biegami. Ale to mnie nie dziwi.
No właśnie.
W Meganie miałem taką też tam dwusprzęgłówkę Renault i też tak działało, jak chciało, no.
No to teraz ci popowiadam, jak, jak to w zasadzie...
A właśnie, ile to ma do setki, bo nie czułem.
To ma do setki, proszę pana, to jest osiem i sześć dziesiątych sekundy.
No, szybkie auto.
Szybkie auto, dwieście jedenaście prędkość maksymalna.
Bałbym się.
<laughs> Ale za to emisja C O dwa sto czterdzieści gramów na kilometr. Cykl miejski siedem osiem, nie wierzę w to, siedem osiem. Cykl mieszany sześć dwa.
Jakbym znalazł komputer.
Jest o tu gdzieś, w każdym razie około jedenastu z groszami to wychodzi.
No ładnie, no ładnie w środku, no ładnie tutaj, pięknie, no.
No, no ładne jest to. Dobrze, ładne auto, tak. Z zewnątrz też ładne auto.
Z zewnątrz też ładne.
Aczkolwiek mogłoby być trochę staranniej wykonane jednakowóż.
Jak go wszyscy przed nami tak rozbierali, to co się dziwisz?
Bo nadwozie nie wygląda na przesadnie starannie wykonane.
Yy, Jakiś czas temu jeździłem Kadżarem, ale działy się tam takie same rzeczy jak tutaj, no.
Nie, w Kadżarze bardziej, bo w Kadżarze radio nie działało, a tutaj, a tutaj radio działało.
Ale Kadżar odpalał.
Nie każdemu odpalał.
Kadżar?
Znam takiego, któremu nie odpalił.
A, okej.
No.
Ale to są przedprodukcyjne auta, dziennikarze testują.
Tak, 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 tak.
Jak dziennikarze oprotestują coś, to fabryka natychmiast popra- fabryka natychmiast to poprawi i te auta, które idą do klientów, już się na pewno nie psują.
Tłumaczmy wszystko, tłumaczmy wszystko w ten sposób, tak. Oczywiście. Mhm. Już widzę te kolejki do serwisu.
Do salonu.
Do salonu też, żeby pieniądze oddali.
Szczerze mówiąc, Espace bardziej mi się podobał, jak był po prostu praktycznym, dużym, przestronnym autem.
No mi się też bardziej podobał, bo tego oczekuję od Espace'a, a nie
Ale ten jest za to ładny.